trzy osiem. Tak? trzy osiem. No, good luck, have fun. Kurwa, zły bonus mam. Ja pierniczę. Nie chciałem surowców. God damn it, surowców wziąłem. Jeżeli zrobię jedynki. Jeżeli zrobię jedynki. Nie, czy to się sprzedaje? To się sprzedaje. Jak to się sprzedaje, to jest, bym powiedział, pół biedy, nie cała bieda. Dobra, plus. Jedynki. Ty, ty, ty. Goldmine nie jest must have na pewno. Ale jak będzie, to będzie słodko. Taktyka. Dobra, powiem tak, bardzo ciasno tu jest. Bardzo ciasno jest tu i ja to biorę. Dobra, biorę to, biorę to. Lecimy. Lewa wersja. Hold, hold, hold. Hmm. Nie wsłuchałem się, mój błąd, mój błąd. Take it. Nie, biorę manę, żeby ewentualnie nawet flya odpalić. Bo muszę zebrać to wszystko i muszę stąd wyjść. Tragedii nie ma, szału też nie, nie? Factory. jeden, jeden, cztery na zewnątrz. Hmm. Jest tu.
Dobra, hop. Z robota, nie robota. Ja się zgodzę, ja się zgodzę. Będzie trzeba dograć jakiś duel wampa. Albo staty, no. Gemy dostałem. Kurwa, ale te drogi to bym powiedział, jesteś szalona, mówię ci, nie? Tak mi się wydaje, że jesteś szalona, mówię ci. Zawsze nią byłaś. No, będąc szczerym... Będąc szczerym, nie podoba mi się to, co widzę. Raczej tego nie będę robił, za duże straty chyba. Wezmę to, otwieramy chatę. To, że tutaj dostałem factory boli. Jakbym tu dostał nekro, myślę, że jeszcze można by było sobie pograć, pogęgać. No i kwestia, czy dostaniemy teraz treżuraki na expa. Rób w końcu łap szkiela. Janko Bzykańczy, co ty, co ty wymyślasz, no? Też nie wiem z drugiej strony, czy te szkielety... Jak będzie tu ups, tak będzie lipa, nie? Bo tak trochę... Zależy mi też po puszowania expa. Żebyś tym granulatem dostał morala w pogu i żeby ten anioł ci zęby tam wybił. Bo tak, no niby te podziemia... Poczekaj, bo to było... Jakby to było nekro, ta mapa by była już na razie okej. Dobra, jak tempo to tempo. No o kurwa mać, nie wiem czy takim kosztem. O kurwa, moral jeszcze, ja pierniczę. Tam jeszcze one nie poszedł, Jesus! Dobra, zostałem wydymany, nie opłacało się fest do tego. Ile? tysiąc expa, okej. G G? Nie no, puszkę mamy tu. No tysiąc expa, osiemdziesiąt szkieletów przeholować. Eee, ty, ty, rum. Średni, średni interes. Nie no, ale ich kurwa czterdzieści osiem było, plus jeszcze moralowały mnie. Skurczy syny paskudne. Dobra, to ładnie zrobione. Znaczy też gdybym nie wiedział, gdybym wiedział, że tu puszki nie mam, to też byśmy tak ostro nie zagrali. Tutaj jeszcze kolejna puszka widzę. Wampir obowiązkowo. Zabieram to. Obstawiam, że zrobimy tą puszkę, żeby zrobić tego treżuraka. No magia, magia, magia jest potrzebna, magia świąt. Mm, jest potrzebna. No kurwa, trochę tych puszek tutaj jest. Trochę jest. Tak na blisko, fajnie.
Na castle ewidentnie musi być tempo. Jak nie będzie tempa, możemy się pakować do domu. Won z chaty będzie. Dobra, z tą ilością szkieletów to już można świat zwojować. Powietrze, daj mi powietrze, bądźmy w powietrzem, widzu. Czy jak ja pójdę tu, to cofnie mnie tu? Chyba. Terminus. Terminus. Tak zrobimy. Dobra. Next pizgam. Next pizgam treżuraka. No idę po dolne nekro, żeby znaleźć jeszcze jeden duel vampa. Chociaż nie wiem w sumie, czy jak zrobię to i powiedzmy zrobię turę tu, czy nie idę kupić ziemi. Dlaczego? Bo potem będzie lipa. Chyba, chyba lepiej by sobie zabezpieczyć, za założyć strapona Big Ben. To może bym zrobił to, to, zebrałbym drewno. Chociaż może i nie. Może po prostu markety. Marketów nie postawiłem, nie? Tu muszę na pewno zrobić to. Nie wiem w sumie. Mhm. Mm. Oj. It's fine. Odpuść duele, znowu przejebiesz. Kwestia, że te duele to ja robię po to, żeby dopompować expa. Nie mam z nimi tam z większych planów na ten moment. No, to jest stricte. Dobra, ja muszę iść kupić i tyle. E! Jakie to jest wejście do tego churcha? Z której strony się wchodzi do tego churcha? Wait, what? Okej, ten.
Dobra, no co, no... Uff, no go w te markety, wydaje mi się. Tutaj nic nie zrobię, mogę zrobić kolejny market. No, znowu mi się spóźnia wyjście z biomu. No ja bardzo tego nie lubię, nekro. Hmm. A cię pierun. No, nie wbiegnę do zamku. Kurde, jak nie biegnę do zamku, ja się zastanawiam, czy ja te cyce powinien robić. Chryste. Gorzej, jak nie masz nic, się zastanawiam, czy cyce robić. O matko boska. Czekaj, jakbym zrobił to mu. Chyba lepiej po prostu zrobić, wiecie co, nagi. Bo te cyce to szaleństwo, co? Nogi to jeszcze idzie jakoś tam pobiegać z nimi. Na tysiące golda. Nogi. Ty, no będę miał bardzo późno ziemię. Bardzo późno ziemię. Nie fajnie. Dobra, to zaraz mi wpadnie, więc go tak, tak. Trochę za późno ta ziemia będzie. Ja muszę być w kontroli mida na milion procent. Dwójka Olka tutaj jest. Topa jest blisko. Staty by miał na ten moment sześć osiem. No nie, no kurwa, żartujecie sobie chyba, że Maxi mi teraz dajesz. Nie no, jak mam zrobić kurwa Maxa, no. Hmm. Kurwa, to jest szóstka. trzydzieści nag. No mam niby trochę tego mięsa, ale musiałbym całe mięso wyjebać i prawdopodobnie stracę też wampiry. To jest dosłownie trade wszystkiego. Ja pierniczy, no potrzebuję tego. Dobra, chuj, no potrzebuję tego finalnie. Ja pierniczy, no. Ja finalnie tego potrzebuję po prostu. No przed chwilą wy wypierdzieliłem surowce na to. Wampiry stracę, no ale co zrobię? Muszę duele zrobić. Potem.
No to warp. Jak tego nie zrobię, to nie zrobię mangi, nie zrobię a wampira, nie zrobię wiele innych rzeczy. Muszę się pogodzić ze stratą wampirów na pewno. Dobra, i więcej many nie mogę zużyć, co jest też bardzo sneaky. No chujowo, że Maxa dostałem tutaj, no strasznie chujowo. Dobra, zasrany zostałem. No nie było, nie mogło chyba mi się nic gorzej trafić niż ten Max. Ile tam mamy? No nie robiąc tego Maxa nie mam tempa. Jak nie będę miał kastla tempa, no to i tak już mam po grze. Taka jest smutna prawda. Dwie pięćsetki teraz, jak na złość. Dobra, czyli tak, tu musimy zrobić to, tu musimy zrobić to. No trochę na złość, trochę na złość. No mam nadzieję, że mi teraz magia wpadnie. Gdzie ja tą magię dobijam? No prawdopodobnie będę musiał tu dobić. Tu jestem na wampy gotowy, potem co? No tutaj jakieś cytadele zamki można potem zrobić. Dobra. Mm, zombie pokery? To znaczy, jakbym miał więcej szkieletów, jakbym miał to przemielone, to raczej bym to zrobił bez problemu. Dobra, no kupuję to, bo cholera wie, nas może spotkać. Dobra, jeden. Trzy razy pięćset, men. Men. Dobra, widzę breaka na nagi. Tylko no, ja muszę wyjść tu. Potem muszę iść po ten zamek. Muszę się cofnąć tu, zrobić to. Wampiry, nie wiem, może przez stopę będę wychodził po prostu. Może. Najgorsze jest to, że jeszcze muszę duela znaleźć. Nie, nie widziałem jeszcze duela wampira, a mamy Express Scouting. Bez duela wampira to nie nadrobię wampirów. osiem straconych to jest dużo. Tym bardziej, że miałem double tripla. Więc duel jest obowiązkowy. No dobra. pięćset ruchu. A, poczekaj, bo miałem dwa dedeki w sumie, ale to i tak. I tak muszę ryknąć. No nie jest wesoło.
Mm, wampirów nie mam co stawiać, bo i tak ich nie apnę. Czyli tak, w tej turze idę po nekro. Mm-hmm. Daj mi ten duel wampa, no. Nie ma duela wampa, boys. Jak ja bez duela wampa dograć? Temat. Mm, jeden duel, jeden duel. To nie jest tak dużo. Nie, no mogę się modlić, że tu znajdziemy tego duela wampa. A, zrobię market, żeby zrobić tu wampy. Tu bym też zrobił market, póki można. I tu bym zrobił przyrost wampa i tu bym sobie zrobił przyrost wampa, szkieleta, zwał jak zwał. Gildia? Gildia jest, okej. To jest duel wampa, czy to jest duel lisza? Tu na gryfach. To jest duel wampa, czy to jest duel lisza? Chyba wampa. Chyba wampa, wydaje mi się, że wampa. I'm gonna take it then. Wydaje mi się, że to wampa. Jest. Dwójka alka obowiązkowo, zebranie wampirów topa, mid. Zobaczymy. Ty, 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 ty. Cztery ziemi. Nie, to będzie siedemset. siedemset pięćdziesiąt. siedemset pięćdziesiąt, sześćset dziesięć, nie da rady, nie?
Dobra, też jakieś puszki popodnosiłem, więc spoko. siedem dziewięć. siedem dziewięć. No topa sto procent w next, tak? Topa sto pro. Dobra, czyli tak, wampir stąd, tutaj starczy. Gildia jest. Studnię mam cholernie słabą. Dobra, zbieram wszystkie wampiry, żeby zrobić pewnie topę i stopy, zrobić tą puszkę po prostu, żeby dobrać temat. No bo nie wiem, nie mogę jednocześnie chyba, jeżeli chodzi o duele w tej gierce, pff, szału nie ma. Szału nie ma ewidentnie również. Dobra, tak, tak, tak. Każdy wamp na wagę złota, trzydzieści trzy, siedem, dziewięć, armorer. Mm, biorę to na wypadek jakiegoś maksa czy coś. No i tylko stracę mięso finalnie. Chociaż z drugiej strony, czy ja muszę stracić to, skoro i tak nie będę leciał do mida, czy będę doleciał do mida? Bo ja w sumie mogę podejść i na dwa razy do mida wskoczyć, tak? Dobra, w sumie zróbmy tak. Ocie pierun, to żeś mi kurwa dał, jeszcze Antyresa mi dałeś, wariat. What are you doing, ne, wariat, obudź się. Ja ściągnąłem tego Antyresa, nie? dwadzieścia jeden D F A mam, no to raczej zabiję mnie, nie? Ale gówno, ten shield finalnie nie jest najgorszy. Bo raczej nie muszę się tam jakoś giga obawiać tych wariatów. A też tego z Fire Shieldem trzeba stukać. O, potem tylko dwa dedeki do mida mogę zrobić.
Aha, no to przy takich dedekach to se mogę... Kurwa. No powiem tak, jak na drogę nie wpadnę z dedeków, to we are dead. So dead. No muszę dosłownie na drogę. Max D D tu. No next tura reguluje manę na midzie, albo jesteśmy trupy. Nie wiem, co jest na sajdzie, wtedy się dopiero sprawdzi. Ile szkieleta zachowałem? sześćdziesiąt zombie oddałem za darmo, no bo liczyłem, że będzie duża topa i się przeliczyłem. Więc sześćdziesiąt szkieletów można powiedzieć, że oddaliśmy. No tam ze trzysta, czterysta, pięćset szkieleta na siłę by było, nie? Tutaj jest trochę, tu jest trochę, tu jest trochę. Na siłę pięćset bym miał. Vitality face. No kurwa. No robiąc Z D do góry, liczę na to, że będę biegał właśnie po górach, lasach, dołach. Musiałbym robić blind D D here. Magowie. Jest topa. Znaczy, no jest szansa, że dobiegam, dobiegam do mida, tak? Jest szansa. Nie, czekaj, czy te Ghost Dragony mnie właśnie zablokowały i tu wyjebało blokady, których w teorii nie powinno być? Is it? Dwie topy jedynki. Czekaj, czy one mnie właśnie zablokowały? Nie, no mogę tędy przejść, nie? Zaraz sprawdzimy. Aha. No i kurwa zajebiście, zostałem zablokowany przez Ghost Dragony. Aha, no i chuj. To jest najlepsze, że właśnie zrobiłem przed chwilą viewerta i mi pokazał, że tutaj będę mógł przejść, nie? W sensie, tu była dziura i prawdopodobnie ta dziura była topą, nie? Topa mi zablokowała drogę. Sprawdziłem viewertem przed chwilą. A finalnie nawet jakbym chciał przejść, jestem zablokowany przez Ghost Dragony. No i to jest G G.
Ja jeszcze dostał jakieś rzeczy z topki. Ale nie fart, no nie fart w chuj, to właśnie mi to grę przegrało. No jednak oglądniemy mecz C S a. No nie mam jak przejść, tu się wyjebie. Jeżeli miałbym się cofać i bez niczego chodzić, no, no niekoniecznie. Mm, masz item na manę i co, miałbym się tu trzy dni kręcić? Cztery? No nie. Nie ma co, nie ma co. Unlucky? Eee, unlucky blocks. Mm. You have show me empty space blocked by topa. It's ok, but right after blocked on goes. Mm. Mm, no nie, szkoda. Ale dobek aż sens kanapy, żeby napisać? Wstawiaj tą dupę na kanapie z powrotem, ty dobasie. No, typowo unlucky sytuacja mi się tu trafiła. Szkoda, zobaczmy, co on miał. Nie no, trzy dni nie widzi mi się, nie? Trzy dni nie widzi mi się kręcenia, żeby nic nie robić, a tu to hop. You can almost reach with the fly do. Mm, yeah, kinda. Te, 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 but as I said, you have uh, me space there. Te, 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 te. Mm. Mm, jakbyś te fly odpalił zamiast drugiego D D, to byś wlazł na drogę. No tak, tylko że wiesz, po prostu D D into D D, no sprawdziłem viewertem, no zobacz, zobacz, no sprawdzam viewertem, tu nie ma nic, rozumiesz? To jeżeli ja sobie stąd stoję, pizga... Nie, poczekaj, ja stałem przy koniach pierwszym D D-kiem, nie? Stoję tu. Jeżeli pizgam D D K tu, no to mogę sobie wyjść na drogę normalnie, rozumiesz? Nic nie tracę. Farmię jednocześnie. To, że będę jedną turę mniej farmił tego, no zaraz sprawdzimy. Zaraz sprawdzimy, ale... Nawet jak mógłbym, no to mówię, sprawdziłem viewertem, to jest kwestia tego. Jakbym nie sprawdził viewertem, jak najbardziej możemy tam, wiesz, dyskutować, nie? Że wchodzę na drogę. O, nie ma sprawy, nie? Tylko to mnie zablokowało. Ja miałem tędy sobie przejść, dostać z rzeczy stąd. To jest kwestia tego. Nie, zamku nie reachowałem, czyli jeżeli nie zostałbym zablokowany, wyszedłbym na to samo, rozumiesz? Byłbym topę do przodu. Czyli nie wygrał z z otwarciu. Nie, ja pecha miałem teraz. Bo i tak teraz idąc na maksa, no ja mam rację.
Mm, I want reg mana with fly D D. D D. Anyway, so I was right with with, with getting stuff with this. Mm-hmm. Będą roboty grane? Mm, nie, niestety poddaliśmy ten meczyk. Tu, tu. Bo widzisz, rozumiesz. Jak nie, jak nie reguję many, to czemu nie miałbym być topy do przodu, nie? No bo robię D D, D D. Tu miał być pusty space, wyskoczyła topa, no to dobra, niech będzie topa, zabieram topę, przechodzę przez krowy, powiedzmy, że kto bym się leczył, to i tak bym regnął manę, ale po topie, więc eh. Unlucky, dlatego nawet się nie denerwuję w sumie.